W dzisiejszym odcinku taka paka. A w niej taka kierownica. Ponadto taki widelec. I co teraz? Rower już na wieszaku, a więc co? Ściągamy te wszystkie gripy, hamulce, dzwonki, inne gadżety. Wszystko musi być zdjęte z tej kierownicy. A więc do dzieła. No dobra. Sobie możemy odkręcać kierownicę. Tutaj. Dobra, mniej więcej coś takiego. No ale po co ci takie coś? A? Taki pomysł. No nic, na testy. Więc tutaj tak, najpierw pójdzie manetka pod kierownicę, tutaj pod ten rancik i dopiero klamka hamulca. O, coś takiego. Tutaj sama klamka, więc nie ma problemu. No i dobra, jak trzeba rower zdjąć teraz na ziemię, jakoś to sobie poustawiać, poprzymierzać. Ok, na tą chwilę zostawiłem to tak, że hamulec, klamka jest na górnym. Tutaj manetka do zmiany biegów na dole i wygląda, sprawia wrażenie, że to będzie miało sens. Zobaczymy, jak podczas jazdy się spisze. Także tak to wygląda, tylko nie mam owijki w tej chwili. Tutaj powinna pójść owijka, ale założę sobie tutaj gripy na tą chwilę i zobaczę, jak się jeździ. To co? Widelec? Musiałem jeszcze dokupić gwiazdkę do tego drugiego widelca, bo tam nie ma. Trzeba będzie to nabić od góry. Przejechałem się kawałek. Ta manetka tutaj nie może być, bo przeszkadza. Trzeba ją gdzieś indziej pomyśleć i zamontować. Może tutaj.
Ok, więc odkręcamy koło. Tutaj odkręcamy górę. Odkręcamy mostek i ściągamy widelec. Ten hamulec również odkręcimy, bo jest uszkodzony, będzie do wymiany. Założymy tymczasowo inny. Dobra, bierzemy się. Ok, stary zestaw już odpięty, na bok z nim. Na razie tutaj do części zagubionych. I teraz co? Bieżnie, przydałoby się to nasmarować. Jeszcze raz. Tutaj łożysko wypadło, dobra, założymy i działamy z nowym. Jeszcze mała uwaga, bo do nowego widelca zawsze potrzebna jest taka bieżnia. Na szczęście miałem coś takiego i to wchodzi tutaj. To jest widelec karbonowy, jeszcze o nim nie wspomniałem. I ten widelec będzie tu. Zobaczymy, jak się to będzie sprawować. Więc teraz przymierzam widelec, zakładam mostek i podkładki, dam trochę więcej podkładek, bo chcę mieć trochę kierownicę wyżej. I trzeba go dociąć na odpowiedni wymiar. To jest chyba karbon też. No, więc ostrożnie z tym wszystkim postępujemy i zakładamy. Czyścimy szmatką, dajemy nowy smar. Łożysko zostaje stare, bo jest jeszcze dobre i wkładamy widelec. Poprawka, bo właśnie łożysko, które miało być dobre, się rozpadło. Więc jak widać, pozory mylą, ale na szczęście mam nowe. Więc nowe wymienimy też. Założymy też u góry, bo nigdy nie wiadomo, jak już wymieniamy, no to konkret. Nowe łożyska, góra, dół. Teraz po kolei elementy steru, widelec, podkładki i kierownica wraz z mostkiem. Właśnie mi ten widelec wypadł na podłogę z tej wysokości. Już, już. Nowy. Nowy był. Dobra, chyba nic mu nie jest. Złapałem teraz takim ściskiem. Nabicie szyszki. Słuchajcie, nie mam takiego przyrządu do nabijania. Nabijam za pomocą takiej wkręconej śruby. Uderzam gumowym młotkiem. No i cóż, pierwsza warstwa już weszła. Teraz delikatnie dobiję tutaj drugą. Widelec jest złapany delikatnie w imadle. No, myślę, że się uda.
Ok, udało się. Szyszka, gwiazdka, jak zwał, tak zwał, została wbita za pomocą tej śruby i madła. Na tą chwilę wygląda to tak. Tą manetkę z dołu przyniosłem na samą górę i wydaje się najbardziej ok. Tutaj nie przeszkadza w hamowaniu. Dostęp kciukiem jest. Tu na razie hamulec jest zdjęty, bo będzie założony inny widelec. No i nic, jeszcze się przejedziemy, zobaczymy, jak to chodzi. Na tą chwilę w stanie surowym wygląda to tak. Czy warto bawić się w taką kierownicę? Otóż, panowie i panie, jest to bardzo dobre rozwiązanie.
Here I come. Oh. Here I come. Oh.